Oddział czterysta czterdziesty czwarty bodajże B. trzydziesty pierwszy, <laughs> przepraszam, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj leśniczy robił kilka a, miesięcy temu, może rok, dwa temu trzebież. Bardzo proszę, to dąb, który zostawił, wyznaczył, ale nie wyciął. Widzimy, że wymóg był konieczny, żeby go wyciąć, ale leśniczy oczywiście swoim zwyczajem nie zrobił tego, co zamierzał. Ja tutaj już byłem w tym wydzieleniu. Nie wiem, czy film o tym pokazywałem, ale jak nie pokazywałem, to pokażę teraz. Jak mówiłem już kiedyś, łatwiej mi jest pójść zrobić film nowy, niż szukać w moich przepastnych archiwach starego filmu, bo do lasu mam niedaleko, co właśnie jest solą wokół tym, tych wszystkich, którzy, którym moje filmy, których moje filmy dotyczą. Tu jest dąb. Wysechł ten dąb na szczęt. Jak go leśniczy robił trzebież, to już był pewnie wskazujący na to, że uschnie. No, tego leśniczy dęba nie wyznaczył i oczywiście też nie wyciął, no bo zule powinni wyciąć to, co wyznacza leśniczy. Gdyby tak było, gdyby zule się słuchali tego, co leśniczy wyznacza, to w tym lesie można by było wznieść ławeczki i zrobić park, proszę Państwa, bo to, co zostało po trzebieży, którą leśniczy tutaj przeprowadził, to, co zostało z kropkami, to jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. No oczywiście na wniosek i polecenie nadleśniczego za pieniądze nas wszystkich wynajęto człowieka, który chodził po lesie i farbę po leśniczym w ten oto sposób niwelował. Tu jest farba, zresztą widać dokładnie. I tak jak mówiłem w moich wcześniejszych filmach, których może ktoś nie oglądał, bo to było temu dawno, to nie jest w ten sposób, że zdziabano farbę, no bo się okazało, że się leśniczy pomylił, bo pomyli się ludzka rzecz. Nie, tu jest tak to zrobione, żeby nie było widać, że cokolwiek było. Ale jednak widać, farby się nie da tak wywabić z drzewa w taki sposób bardzo no, prosty. W każdym razie tu robiono różne przymiarki, w końcu stworzono jakieś urządzenie i tym urządzeniem ten młody człowiek chodził po lesie i skrobał te drzewa. Tu, jak powiedziałem, jestem na terenie, gdzie leśniczy wykonywał trzebież. Yy, czyli jej nie dokończył. Tak, minęło dwa lata. Takich powierzchni jak ta, proszę Państwa, w leśnictwie Rudki jest kilka, gdzie leśniczy wyznaczył, a nie wyciął. Proszę bardzo, tutaj.
Czy to, przy czym stoję, wyznaczył drzewa i ich nie wyciął. Takich powierzchni jest kilka, kilkanaście. Tych znaków bywa po kilkadziesiąt, kilkaset nawet na powierzchni, którą to leśniczy wyznacza do pozyskania, a nie wycinają zule, bo się okazuje, że masy jest dość albo co innego. Czyli w końcu kto tutaj decyduje o tym, co w tym lesie należy wyciąć? Bardzo proszę. Tutaj mamy, to jest dębina, dość przyzwoita dębina, proszę Państwa, którą leśniczy odziedziczył po, nie to, że po swoich, znaczy po swoich przodkach, jako że wszyscy mamy wspólnego ojca i matkę, ale odziedziczył po poprzednikach swoich, po leśnikach z krwi i kości, a nie po takim czymś, co teraz czasem się leśnikiem nazywa. Proszę bardzo, więc ten dąb, o którym mówiłem, tak? Ten tutaj został. Ten najgorszy szkaradny. Dlaczego? Trzebież to zabieg hodowlany, proszę Państwa. Trzebież to pielenie ogródka, gdzie przy okazji usuwania chwastów usuwamy też niepożądane rośliny, chociaż je hodujemy, ale skoro mamy dwie, trzy, cztery, to wybieramy tę najładniejszą. Ja tak może chcę to obrazowo przedstawić komuś, kto się na lesie nie zna, bo i tacy są, a w większości są tacy, którzy moje filmy oglądają, więc w tym procesie pielenia tego ogródka leśniczy sobie lekceważy sam ten fakt. Po prostu znaczy, a pilarze robią swoje. Ja, jak mówię, chodziłem po tym tutaj oddziele już kilka miesięcy temu. Panie nadleśniczy, pan żeś się tutaj gdzieś nie dopilnował sprawy tych yy, farb, bo albo ten pański chłopak, co to robił, nie wiem, ja go tam nie znam, ale na pewno wiem, że jakby ktoś go o to spytał, to powie, jak to było i dlaczego mu to kazano robić. No ale nieważne, nie dochodźmy, nie wchodźmy w intencje <laughs> firm, które się tym pewnie zajmą. Ja, broń Boże, nie straszę nikogo, tylko po prostu stwierdzam fakty, stwierdzam coś, co następstwa tej mojej roboty. Więc tak, jesteśmy na trzebieży, którą leśniczy wykonał tutaj temu rok lub dwa. Jeszcze jedna ciekawa rzecz, proszę Państwa. Tutaj, gdzie jestem, nie ma żadnych pniaków potrzebieżowych, bo leśniczemu trzebież się skończyła, proszę Państwa, tam trochę wcześniej. Czyli część wydzielenia zostało wytrzebione, nazwijmy to, a część sobie tak została, nawet tej pilarza nie widziało. To jest, proszę Państwa, dąb. Został się po trzebieży leśniczemu. Czy go wyznaczył? Zaraz zobaczymy. No nie wyznaczył. Chociaż tutaj może coś tutaj było, bo coś tu jest zdziebane. Tak?
Te znaki na drzewach są dowodem na to, że tutaj była wyznaczona trzebież, były wyznaczone szacunki. Proszę Państwa, proszę zobaczyć <laughs> kolejny przypadek. Tych przypadków jest wiele. Generalnie to przypadkiem to tu się znalazł ten leśniczy. I ten przypadek trwa trzydzieści lat. Przypadkiem też tutaj są jego przełożeni. Proszę bardzo. W trzebieży, w drzewostanie wyhodował leśniczy takiego baobaba. I teraz też go nie wyznaczył do wycięcia. Zresztą co to za różnica? I tak tutaj nie ciął. Nie zdążył dojść, proszę Państwa. Wystarczyło mas tam gdzieś wcześniej. To wcale nie są sprawy, dla niektórych są może śmieszne, dla niektórych dziwne, może nawet idiotyczne. Moje stanowisko niektórzy traktują jako czepianie się, jako zemsta, ale to jest dokumentowanie dziadostwa. Dziadostwa, które w tym lesie ma miejsce, a mieć nie powinno, proszę Państwa. Panowie, którzy się na tym znają, panowie z Nadleśnictwa Kraśnik. Ja nie będę tu może z nazwisk wywoływał tych panów, pana inżyniera nadzoru, zastępcę nadleśniczego, samego nadleśniczego, panów, no straż taka, to tego nic nie ma, straż to od zbujowania na gościńcach jest. Proszę Państwa, straż w Nadleśnictwie Kraśnik pilnuje, żeby ktoś przez las nie przejechał, a choćby nawet mój syn, który mieszka w lesie i trudno mu inaczej czasem pojechać jak nie przez las. No ale to jest inna sprawa, to sprawa straży, którą to nazwę ma. Teraz tak nie wiem, znaczy nazwa jest straszna. Straż jednak <laughs> jest mniej straszna. Na mój rozum to jest śmieszne. Oczywiście, jeśli straży się nie podoba, to może temat też zgłosić razem z leśniczym do, e, <laughs> do sądu, że straż zniesławiam. E, no dobrze, tyle o straży. Idziemy tam, gdzie tych kropek jest coraz to więcej, bo ja tutaj już, jak mówię, byłem, wiem co robię, chodzę po raz któryś, ja się powtarzam w moich filmach, za co przepraszam tych, którzy oglądają to po raz drugi, no ale nic na to nie poradzę, taki świat. Gdyby nadleśniczy zadziałał w tym temacie i dokończył tą, nakazał dokończyć leśniczemu tą trzebież, bo jak powiedziałem, trzebież to hodowla, proszę Państwa, bardzo ważna hodowla w leśnictwie, którą należy robić bardzo pieczołowicie, bardzo, no bardzo, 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 bardzo sumiennie. Nie tak jak na przykład No bo w tym przypadku, że tu został ten dąbek, to baja, bo ten dąbek jest tam niewiele wart. Ale zostają drzewa, które tutaj być nie powinny. Yy, czyli te trzebieże tu już są zajechane od wcześniej. To nie to, że teraz raptownie coś się tak pogorszyło, ale teraz to, co robi leśniczy Czachór, to już jest pogłębienie tego wszystkiego, tego faktu, że, że wcześniej ktoś schrzanił, a on teraz to wszystko powtarza, nie dopilnowywując tego zabiegu. Proszę Państwa, taka brzoza, która tutaj urosła przez lata w tej trzebieży. O, proszę bardzo, no tutaj ktoś coś się z czegoś napił, albo nie wiem po czym to jest, no ale w każdym razie jest nieważne. Tutaj taka brzoza, która tu została dawno temu, której tutaj być nie powinno, ale jednak jest. I chodźmy dalej, proszę Państwa. Draństwo ewidentne. Tutaj nie było w ogóle trzebieży. Są wyznaczone drzewa, panie nadleśniczy, inżynierze nadzoru i zastępco. Tu leśniczy nie był z trzebieżą, więc po jaką ciężką cholerę wyznaczył te drzewa? Czy podobnie jak w czterysta trzydziestym szóstym czy dwudziestym bodajże siódmym szacunki tutaj nie obowiązują? Tam to robiono pozyskanie na podstawie szacunków sprzed lat. Tutaj wyznaczono drzewa i nie wycięto. Na tamtej części tego wydzielenia coś tam robiono. Tam jest trochę pniaków, tam się cięło, tu się nie tnie. Proszę bardzo, taki dąb wyznaczony w trzebieży i to w temacie, o którym mówiłem. Zabieg hodowlany, gdzie usuwamy drzewa niepożądane. Być może to przykład na to, że <laughs> by to pokazać. Proszę Państwa, te dęby, które są tutaj, yy, że tak powiem, po sąsiedzku, ten cienki, czy tamten yy, też niezbyt gruby, ten, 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 o ten, o ten, tak, ten. Nie są zbyt piękne, ale jakby nie było, są ładniejsze. Ten tu na środku ma kilka metrów kłody, reszta to jest dziadostwo. To dąb, który nie powinien tutaj w ogóle rosnąć, więc ideą trzebieży jest usunięcie tego dęba. No niestety leśniczy zadziałał w tym temacie mądrze, bo go wyznaczył, ale go nie wyciął, a skoro go nie wyciął, czyli zabieg się nie udał, czyli go nie było. Czyli co? Następne ileś tam lat w tym wieku wchodzimy na trzebież raz na dziesięciolecie albo dwa razy na dziesięciolecie. Jeśli wejdziemy raz, proszę Państwa, to za dziesięć lat ten dąb wyniszczy te, które rosną obok niego i zostanie sam jeden, który będzie takim dębem do niczego.
To nie są żarty, to są bardzo poważne sprawy. Ja nie wiem, czy sobie ktoś, znaczy, czy wszyscy oglądający sobie z tego zdają sprawę, bo nie muszą, ale to, co tutaj robi leśniczy, to zamach, proszę Państwa, na majątek, na dobro nas wszystkich. Skoro wyznaczył, to dlaczego nie wyciął? Tak? Gdzie wyciął, proszę Państwa? Gdzie leśniczy spotkał, znalazł tą masę, bo nie wiem jeszcze, czy powiedziałem o tym, że z każdego wydzielenia, z każdego oddziału muszę pozyskać jakąś określoną masę drewna. Jeśli leśniczy tą masę pozyskał na początku tam z kawałka tego wydzielenia, to znaczy, że kogoś oszwabił, ocyganił, tak? Bo tam wyciął zbyt dużo, a tu nie wyciął nic, proszę Państwa. Brzoza wyznaczona do wycięcia, jak widzimy. Proszę bardzo. Jeszcze ona by tutaj mogła być. Tym bardziej, że tutaj jest dąb wyznaczony. Proszę bardzo. Tutaj w tej, za przeproszeniem, już nie powiem jak. Więc w tym miejscu, w tej listwie, yy, proszę Państwa, leśniczy wyznaczył, postawił kropkę farby, wyznaczył dęba do usunięcia. Dąb paskudny, dąb, który zawsze będzie niczym więcej jak S cztery, będzie opałem. Najtańszym drewnem, jakie może być. Ale go nie wyciął. Zaniecha, zaniechując, zaniechując, o, nie wiem, czy to dobrze mówię, zaniechałszy tutaj tej trzebieży, proszę Państwa kochanego, yy, tworzy draństwo. Draństwo i to bardzo wielkie draństwo dla drzewostanu. Ten dąb tutaj, no bo ten z tyłu ładniejszy. Dobrze. Stworzy draństwo dla tego drzewostanu. Bardzo proszę. Tutaj zostawił takiego oto o, coś oszołoma. trzydzieści lat praktyki w lasach państwowych. trzydzieści lat robienia, proszę Państwu, Państwa tem, tym lasom na złość. Nie wyznaczył. Nie wyznaczył. Nie wyciął, nie wyznaczył. Wyznaczył tego tutaj, o. Tego tu wyznaczył, też nie wyciął, bo nie wyciął. To trzydzieści lat, proszę Państwa, robienia ludziom na złość. Okradania społeczeństwa z bardzo wartościowych rzeczy, jakimi są, jakimi jest las. Ktoś strzela. Wojna będzie albo Sylwester będzie.
Albo panowie myśliwi. No, kto by nie był, ale strzela. Proszę bardzo. Kolejne drzewo, które leśniczy... O, to w lesie, to nie na Sylwestra. Myślę, że nie na mnie. E, kolejne drzewo, proszę Państwa, które leśniczy wyznaczył, nie wyznaczył, nie wiem, bo jeszcze raz zobaczę, nie wyciął. Tam huba taka strasznie rośnie. Taka o. Ja rozumiem, że takie drzewa też są potrzebne, bo w miejscu, gdzie jest ta huba, yy, wykuje sobie dzięcioł dziuplę. Tak, oczywiście, że tak, wyznaczył, ale nie wyciął. Wykuje sobie dzięcioł dziuplę, proszę Państwa, i będzie tam w tej dziupli o, hodował swoje młode dzięcioły. I to jest też potrzebne. Wszystko w tym lesie jest potrzebne. We wszystkim tym, co tutaj robimy, musi być zachowana równowaga, ale przede wszystkim są to lasy produkcyjne. E, I proszę zobaczyć, co się dzieje. W tymże leśnictwie, nadleśnictwie, strażniku, wycinamy co wartościowsze lasy, co cenniejsze drzewostany idą pod, że tak powiem, siekierę. Po to, żeby się panowie, którzy pracują w lasach państwowych, mogli na tym wszystkim dorobić. Po to, żeby, proszę Państwa, panowie w lasach państwowych zarabiali tyle, co niejedni na kwartał nie zarabiają. I wszystko to temu służy, a niczemu innemu. Służy to im, a nie leśnej gospodarce. Leśnej gospodarce służy to, że, proszę Państwa, leśniczy, ja tutaj na D, czy tam innych słów nie użyję, nadleśniczy nakazał komuś tu chodzić po lesie i, proszę Państwa, tą farbę o tak pieczołowicie zdziabywać. Po jaką ciężką cholerę ten człowiek tutaj chodził i to robił, tak? Bo mu kazano. Dla niego rybka, on równie dobrze mógł na przykład, nie wiem co robić, mógł yy, te, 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 te drzewa na przykład, nie wiem, naklejkami oklejać, bo jemu kazano, jemu jest wszystko jedno, tak? On miał za to zapłacone. Tak? Farba. Y, tam kolejny, kolejny dąb, zaraz koło drogi. Nie wiem, czy będzie go widać, czy go potrafię znaleźć. Może potrafię, może i nie. O, proszę bardzo, jaki zdolny jestem. Wiele potrafię, uczę się. Nigdy nie robiłem filmów. Rok temu sytuacja zmusiła mnie do tego, żeby stać się e, operatorem kamery. Tak? A zmusił mnie do tego człowiek, o którym są moje filmy, główny bohater moich filmów. Proszę Państwa, i ktoś powie, że ja się mszczę, tak? To co ja tu tę farbę ponakładałem, teraz pozdziabywałem, a teraz idę z kamerą i pokazuję. No idiotyzm.
Idiotyzm największej miary. To koło samej drogi, proszę Państwa, jest to, co teraz pokazuję. Jest koło samej drogi po to, że jak Patiomkin leśniczy tak rozumuje. Przyjdzie dyrektor, to przecież daleko nie będzie chodził. To z, z samochodu wysiądzie, kłapnie drzwiami, proszę Państwa, zobaczy, aha, no to wszystko w porządku, nie ma śladów farby, tak? To musiał być y, na i tenże ktoś, kto będzie oglądał, już nie chcę mówić, bo skoro powiedziałem dyrektor, to już nie chcę mówić dalej, żeby nie rozpoznać w takim czymś, co jest na drzewie, że tutaj wcześniej była farba. Czy się wydaje temu leśniczemu i temu nadleśniczemu w tych rozumach, że oni są tacy cwani, mądrzy, że ktoś tego nie zobaczy, że aż Frani, żeby fachowca, żeby to odczytał te znaki. Proszę Państwa, nie takie znaki odczytują fachowcy na drzewach. Te mówię na drzewach, na różnych historycznych rzeczach, tak? Nie takie pisma. Wchodzimy w inną trzebież. Tu jest <laughs> też znaków wiele. O właśnie, tu jest też znaków wiele. Tak, proszę Państwa. Leśniczy leśnictwa Rudki Krzysztof Czachór słynie z tego, że nakłada przy trzebieży około trzydzieści procent więcej tych znaków. Nie wiem, po prostu nie mając świadomości tego, co robi, bo ja uważam, że tak być nie powinno. Kiedy robiłem trzebieże, to po mnie nie zostawało w lesie nic praktycznie, czyli nie, nie to, że nic, oj, Frania, gadasz głupoty, nie to, że nic, nie zostawały żadne na drzewach y, kropki, bo wszystko należało wyciąć i wszystko zostało wycięte. Oczywiście pamiętam, bywały sytuacje, że mi zarzucono, że zbyt mało znaczę, ale ja znaczyłem przez trzydzieści pięć lat tutaj trzebieże i wszystko było dobrze do dwa tysiące szesnastego roku. Wtedy coś się wydarzyło. Wtedy y, podupadły te moje znaczenia, stały się problematyczne. A to za sprawą ludzi, których, których w moich filmach wymieniam. No może nie wszystkich wymieniam, bo nie wymieniam tu najważniejszego nadleśniczego z owego czasu, który był wtedy nadleśniczym nadleśnictwa Kraśnik i to, który, i który będąc kolegą ze szkolnej ławy, nazwijmy to leśniczego, razem postanowili wyzbyć się z lasu Frani, jako tego szkodnika, co widzi takie właśnie rzeczy, tak? A nie powinien, powinien siedzieć na dupie i klaskać. A Frania klaskać nie chciał. Przez to jako knombernego się go pozbyli. I teraz co niektórzy mają w związku z tym problem, bo nadleśny nie jest nadleśnym, leśniczy nie będzie leśniczym. No to żebym to mówił z radością, broń Boże.
Ja wiem, czym jest to, że się nie jest tym, czy się, czym się było i być chciało, bo w sposób szczególnie dokuczliwy mnie to dotknęło, bo po trzydziestu pięciu latach mojej pracy zawodowej jako leśniczy, podleśniczy, przepraszam bardzo, zwolniony z pracy. Ja jestem leśnikiem w trzecim pokoleniu. Jestem jednym z szesnastu ludzi z mojej rodziny, którzy swoje życie związali z lasami państwowymi, a wcześniej jeszcze z ordynacją, tak jak mój dziadek nieboszczyk Łukasz Frania, który był ordynackim gajowym w szklarni. I to może tak zakończę tym taką może anegdotą rodzinną. Proszę bardzo. Długo to trwa, no ale tak mi się ględzi, nie? Z okazji y, może, że dzisiaj pierwszy dzień nowego roku. Wczoraj człowiek się troszkę nie dospał, to dzisiaj mu tak się gada. Więc mój dziadek Łukasz Frania w okresie, to było pewnie przedwojennym jeszcze, nie chciał za zięcia y, swojego Stanisława, y, dlatego że ów zięć jego, y, Stanisław, był podejrzany o to, że gdzieś tam podobnież sprzedał nielegalnie kubik drewna. Kubik to jest metr. Kubik drewna, tak? Czyli ciążyła na nim taka... Nikt mu tam niczego nie udowodnił, bo on był też gajowym, ten zięć. Nikt mu tam niczego nie udowodnił, żadnej takiej y, prawdy w tym wszystkim. Ale było podejrzenie, więc dziadek gajowy nie chciał mieć w swojej rodzinie kogoś, na kim ciąży takie podejrzenie. Świadczy to tylko i wyłącznie o charakterze owego człowieka, czyli mojego dziadka. Ten Stanisław, mój, mój <laughs> wujek, został się jego zięciem w końcu, potajemnie biorąc z moją ciocią ślub, a kiedy to już się dokonało, powiedzieli o tym dziadkowi. No, dziadek był na tyle religijny, że wyroków e, boskich, a już tym bardziej księżych w postaci ślubu e, nie kwestionował, więc skoro był ten ślub, to e, się z tym pogodził, ale żeby się pogodził z tym wszystkim łatwiej, to wcześniej dziadka z lekka troszkę napojono, żeby mu to wszystko łatwiej przyszło ścierpieć. Ten fakt, że ten zięć podejrzany o złodziejstwo będzie, ten gajowy podejrzany o złodziejstwo będzie jego zięciem. Przeżyli razem z moją ciocią długie lata.
I yy, wujek, o którym mówię, przez długie lata był yy, gajowym, później był leśniczym. Yy, on miał tam różne perypetie jego, zresztą obaj synowie yy, byli leśniczymi, ale już nie żyjący, byli leśniczymi w lasach państwowych, yy, leśniczym jest jego wnuk. No i zresztą jak większość mojej rodziny to ludzie lasu. No ale niektórym z nas dano do zrozumienia, że chyba nie powinniśmy w tych lasach już pracować, bo przyszła kolej na innych, cwańszych od nas, bo to nie ma się <laughs> nijak z mądrością. Wiecie Państwo, to co jest, ktoś jest cwany, nie musi być koniecznie mądry. No, byłoby to czterysta czterdzieści czwarty oddział Trzebież, którą leśniczy, jak powiedziałem, zakończył w połowie tego oddziału, a resztę zostawiając na y, kiedyś, na przyszłość. Także to tak wygląda.